Przedstawiamy Państwu dwupokojowe mieszkanie, idealne na osiedlu Zamość w Pile. Znajduje się ono na drugim piętrze, a jego powierzchnia to 38 m2. To zadbane, słoneczne lokum, które przeszło generalny remont w 2016 roku. Wymieniono instalację elektryczną oraz wodno-kanalizacyjną, a łazienka zyskała nową kabinę prysznicową i szafki na wymiar. W pokojach położono świeże panele, a ściany są gładkie i odmalowane. Wnętrze składa się z dwóch ustawnych pokoi: słonecznej kuchni, łazienki z prysznicem oraz przedpokoju z praktyczną szafą wnękową. Z jednego pokoju wyjście na balkon. Dodatkowo przynależy tu piwnica o powierzchni 3 metrów kwadratowych. Okolica oferuje pełen dostęp do szkół, sklepów, kościoła i poczty, a przy budynku dostępne są miejsca parkingowe oraz plac zabaw. Miesięczny czynsz na jedną osobę to zaledwie 470 zł. Zachęcam do kontaktu.